Okręg numer 2. Listę otwiera Anna Ewa Siwek.
Mężatka, mama dwójki dzieci, absolwentka UMCS-u na Wydziale Ekonomii, prezes zarządu, główny księgowy Spółdzielni Rolniczo-Handlowej w Niemcach, autorka projektów do budżetu obywatelskiego dotyczących osiedli Kopernika oraz Popiełuszki, przedstawicielka Rady Rodziców w szkole nr 4.
Radni budują drogi do jednego domu, a my, mieszkańcy osiedla Kopernika, brniemy w błocie, wracając z pracy. Pora podziękować takim radnym.
Dwójka to Ewa Danuta Grabek.
Wiceprzewodnicząca Rady Miasta Lubartów piątej kadencji. Bezpartyjna, aktywna, niezależna, skuteczna i bezinteresowna w działaniu na rzecz mieszkańców. Aktywnie działa w proteście dotyczącym zmian w lubartowskim szpitalu.
Na bezpieczeństwie nie możemy oszczędzać, dlatego pilnie powinny powstać oświetlone i nowoczesne przejścia dla pieszych na osiedlu Kopernika.
Z numerem trzecim startuje Janusz Bernard Pytka.
Radny pierwszej kadencji, członek Orkiestry Dętej Ochotniczej Straży Pożarnej. Posiada ogromne doświadczenie związane z inwestowaniem oraz zarządzaniem infrastrukturą miejską.
To jest najniebezpieczniejsze miejsce na naszym osiedlu. Jak zostanę radnym, postaram się to zmienić.
Czwórka to Halina Jaworska.
Radna obecnej kadencji, mężatka, trzech synów. Jako ekonomistka będzie dbać o rozwój gospodarczy miasta i bezpieczeństwo. Jej oczko w głowie to aktywizacja rodzin i seniorów.
Obietnice obietnicami, a mieszkańcy ulicy Wojska Polskiego dalej nie mają rozwiązanego problemu chodnika. W Radzie Miasta muszą znaleźć się osoby, które będą nie tylko mówiły o problemach, ale starały się rozwiązywać problemy.
Pozycja piąta Bartosz Andrzej Chojnacki.
34 lata, żona Sylwia. Jest aktywnym mieszkańcem osiedla Kopernika od ponad 20 lat. Angażuje się w inicjatywy dla miasta. Absolwent szkoły technicznej. Zajmuje kierownicze stanowisko w średnim przedsiębiorstwie. Inwestuje w siebie, studiując nowe, innowacyjne technologie oraz wdrażając je w życie.
Obok ratusza jest takie miejsce, które przy nieco większym opadzie zamienia się w bajoro. Czas zrobić porządek z tym, co się dzieje przy Partyzanckiej.
Miejsce szóste Wiesława Romańska-Serwin.
Radna obecnej kadencji. Ściśle współpracowała z radnym Jackiem Tomasiakiem. Sprzeciwiała się podnoszeniu podatków. Długoletni pracownik lubartowskiej garbarni. Aktualnie prowadzi swój własny biznes. Autorka projektu budowy boiska przy szkole podstawowej nr 4.
Mieszkańcy Lubartowa wybrali projekt z budżetu obywatelskiego. Władza jak do tej pory nie zrealizowała tego projektu. Obiecuję, że kiedy zostanę radną, głos mieszkańca będzie ważny i szanowany.
Siódemka to Mateusz Baranowski.
Zawodnik i trener tenisa stołowego, absolwent Akademii Wychowania Fizycznego w Białej Podlaskiej. Działa społecznie przy szeregu akcji społecznych związanych z aktywnością fizyczną.
W mieście mamy sportowców, którzy mają łatwe życie i tych, którzy wciąż mają pod górkę. Czas, aby dotacje przyznawane były w oparciu o jasne kryteria.